Polonijne Mistrzostwa Świata w siatkówce dobiegły końca. Po raz pierwszy rozgrywane były w Andrychowie. Wśród panów najlepsi okazali się Łotysze, wśród pań zawodniczki z Wadowic.
Do Andrychowa zawitało ponad dwustu zawodników. Nie zabrakło drużyn z Austrii, Francji, Białorusi czy Kanady.
Ja myślę, że są bardzo ważne dla Polaków, którzy wyjechali za, po, poza Polskę, żeby się razem spotkać i brać udział w takim turnieju.
Mistrzostwa cieszyły się ogromnym zainteresowaniem również wśród najmłodszych.
Pierwszego dnia byli, były przedszkolaki, również kibicują. Widać, że cały Andrychów i okolice tutaj, całe Podbeskidzie w tych mistrzostwach świata uczestniczy aktywnie, co miło, co mile zaskakuje.
Największą atrakcją turnieju był zespół gwiazd polskiej siatkówki. Ten mecz stał na bardzo wysokim poziomie.
Myślę, że mieli parę niekonwencjonalnych zagrań, których jeszcze nigdy nie widziałem.
Kibice śledzili emocjonujące spotkania, a w przerwach na wszystkich czekały atrakcje.
Tutaj przede wszystkim chodziło o to, aby publiczność się dobrze bawiła. My jako osoby zaproszone do tego meczu, naszym obowiązkiem było po prostu zaprezentować taką siatkówkę, która się będzie podobała publiczności.
Mistrzostwa to nie tylko święto młodzieżowego sportu, ale również doskonała okazja do integracji środowisk polonijnych.
Myślę, że jest sprawa taka dużo ważna wracać do kraju, w którym byłem urodzony.
Kolejne siatkarskie zmagania za dwa lata.